Cześć, witam Was po raz kolejny na kanale Artur prezentuje. Dzisiaj chciałem Was zabrać w okolice Krakowa. To, co widzicie za mną, to opactwo tynieckie. Wiele osób przyjeżdża tutaj na rowerze ścieżką nad Wisłą. A czy byliście kiedyś po tej stronie Wisły? Jeśli nie, to koniecznie przyjedźcie do Piekar. Stąd roztacza się lepszy widok na opactwo tynieckie. W pobliżu Wisły znajdują się skałki piekarskie. Pierwsza z nich to okrązek. Możemy na nią wejść, ale uwaga, podejście jest bardzo strome. U podnóża skały znajduje się droga, która często jest zalana, jednak wcale nie musimy brodzić w wodzie, żeby przedostać się na drugą stronę.
Naprawdę ciężko tu.
Przy drodze znajduje się jaskinia. Możemy nią przejść z jednej strony na drugą. Nieco dalej znajduje się kozierówka, zwana także Fudalową Skałą. Poniżej szczytu po południowej stronie znajduje się jaskinia na Głąbcu. Piekary to bardzo fajne miejsce na krótką i fajną wycieczkę. Jeżeli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i komentarze. I koniecznie zasubskrybujcie mój kanał.